Faster than my
Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Blanczek dwa tysiące na kanale BraciaXmetin. Dzisiaj bez Gracjana i ogólnie całej ekipy, ale to jest zupełnie oddzielna historia, którą kiedykolwiek, kiedy indziej wam opowiem. A wracamy także, wracamy także po bardzo długiej przerwie, bardzo długiej przerwie spowodowanej tak wieloma czynnikami, że nie ma sensu tego wymieniać. Przepraszam was za tą przerwę, ale po, po części nie miałem nawet wpływu na to, co się działo, ale dobra, wracając. Na GitarosMt dwa, czyli na serwerze, na którym obecnie gramy i który leci wam teraz w tle, jest event Smoczego Księżyca. Mm, I mianowicie teraz pokazane jest, jak... Yy, chciałem pokazać, jaki jest drop smoczych skrzyń bez plusa na V jeden. Teraz macie pokazane na V dwa, jak leci ten drop. Tutaj macie... Na V jeden jest ja na sześćdziesiątym pierwszym poziomie. W ogóle to zapraszam do naszej gildii, dam link w opisie do Discorda gildyjnego. Zapraszam do naszej gildii BraciaXmetin na Gitarosie. Jesteśmy drugą gildią po Patologii, a Patologia, wiecie, jak w, jeżeli ktoś dłużej gra w Metina, to wie, że Patologia wbija na każdy, wbija na każdy prywatny serwer, jaki tylko pojawia się w polskim internecie i robią tam zadymę na pół serwera. Więc jesteśmy od razu po nich, jeszcze tylko dwa levele i możliwe, że ich wyprzedzimy, bo oni nie levelują już od dawna. Ale dobra, wracając. Na V jeden jest taki drop na sześćdziesiątym pierwszym poziomie, że troszeczkę jak padacie na V dwa, no, chociaż to jest praktycznie niemożliwe, żebyście na sześćdziesiątym pierwszym padali na V dwa, to możecie tam jeszcze posiedzieć i podrobić sobie te skrzynie, dopóki jeszcze jest w ogóle event, a event jeszcze chyba prawie tydzień będzie trwał, więc luz. Luźno. Luźna guma. Eee, dalej, na V dwa dropią tak od trzech, Od, od jednej, albo czasem nawet żadna wam nie dropnie, e, skrzynia, smocza skrzynia bez plusa, bo to tutaj tylko bez plusa dropią. E, od tak, od zera, ale to rzadko zero, od zera, od jeden do dwóch, do trzech, trzy, chyba raz mi trzy dropły, a ja wydropiłem tylko pięćdziesiąt, ale wcześniej dropiłem też, otwierałem, otwierałem. Dalej, jaki jest drop z tych, e, wszystkich smoczych skrzyń, e, bez plusa? No to patrzcie, z tego możecie dropnąć sobie medale szczęścia, to co dają wam plus chyba pięćdziesiąt na Yangi, plus trzydzieści, coś takiego. E, wykrywacze, kamieni metin, ale tego od cholery, ja już mam tego chyba z, z, w ekwipunku sto w tym momencie, a w, u, u dozorcy mam chyba pięćset nawet, nie wiem, nie pamiętam już. Dalej, dłoń krytyka, przebicia, to wiadomo, to się przydaje do, do ekspienia, do dropienia. W ogóle głównie z tego dropią takie rzeczy właśnie, które, których szukalibyście po sklepach, a możecie sobie podrobić teraz, żeby później mieć już z głowy to. Czyli właśnie dłoń krytyka, medal szczęścia, wykrywacze, atak, y, Boga Smoków, obrona Boga Smoków, tej inteligencja Boga Smoków i tak dalej.
Teraz y, przy- macie tutaj filmik, jak jestem na dungeonie konta Gracjana, nie z mojego, ponieważ on ma trzydziesty piąty, Gracjan ma czterdziesty piąty, szósty level, coś takiego i on może wchodzić na ten pierwszy dungeon. Ja mogę wchodzić tylko na drugi, ale nie, po, nie poka-, jakby nie zrobiłem wam filmiku z tego na tym drugim, po, ponieważ na jednym H, uwierzcie, że tam po trzy osoby wbijają, wpierdzielają się na tego drop, na tego dropa, co tam jest e, ten e, władca demonów, coś takiego, tak nie pamiętam, jak się nazywał ten boss, ale jakiś tam władca, co nie? <clears throat> Naprawdę ludzie się tam wbijają w takich chmarach, że ja po prostu na wolnym się tam wbijają, a ja, i oni mnie zabijają, po prostu nie mam szans. Ale uwierzcie, jest taki sam drop, tylko chyba macie większy szan-, większą szansę na wypadnięcie egzo czy rady. I właśnie, jeżeli już mówię o tym egzo i radzie, no to patrzcie, Gracjan tam chyba miał siedem tych egzo i rad, bo on to, e, uwierzcie, on to całą noc dropił. Eee, I patrzcie, smocze skrzynie z plusem tutaj z tego dropią, ale tak luźno to dropią też poty i tak dalej. Eee, ze smoczych skrzyni z plusem może wam dropnąć is, y, nakładki na miecza, na miecz, y, zbrojki z Isa, znaczy nakład, wiecie, no, kostium, czyli no Gracjan, właśnie w tym kostiumie, co teraz latam na tym filmiku, no to właśnie jest z Isa, Gracjan też go dropnął go ze skrzyni plus plusem. Eee, a ogólnie B, oprócz tego lecą też zmianki bony, już chyba łącznie chyba z czterysta, e, jak patrzyłem na konta Grac-, na Grac-, na koncie Gracjana, a sam na tym koncie ze sto pięćdziesiąt dropnąłem. W ogóle sorry za jakość tego filmu, naprawdę zapomniałem zmienić ustawień, bo ostatnio coś robiłem i po prostu zostawiłem takie, a że już jakby nie miałem czasu wtedy nagrywać drugi raz tego filmiku, to zostawiłem taki, ale już później poprawiłem i to z lochu pająków macie normalny, normalną jakość. Wracając, zmianki, bony, bony też od cholery, podobnie jak zmianki, ale przyznam, że trochę mniej. Piąte bony, bodzie, dro-, e, błogosławieństwa marmury, marmurki dropią i to też w dużych w miarę ilościach. Bony, e, znaczy wony, ja pierdzielę, co ja w ogóle mówię? Zapisałem sobie na kartce co z tego dropi, żeby was później w błąd nie wprowadzić. E, źle napisałem. Bodzie, egzo, rady, e, poty. Poty od cholery też fioletowe, zielone i tak dalej. A przeczytałem wony, bo to jest napisane Yangi, dobra, nieważne, Yangi. Yangi to tak, yy, tutaj na tym serwerze nie macie automatycznego zbierania Yangów, na przykład jak na Klasiku było, że klikaliście Z i wam się wszystko zbierało, co było tylko pod wami. Ale tutaj też tak, od stu do dwustu Yang, to jak ktoś chce, to może sobie pozbierać. Taki tak zwany złom, jak tutaj jeden kumpel z Discorda to mówił. Eee, no i co ja jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj właśnie tych mobków, co respią się na tych dungeonach, nie opłaca się jak dla mnie bić. Są one, no co z nich dropi? Tak naprawdę Z nich chyba tylko poty mogą dropić i właściwie to tylko poty. Tego się w ogóle nie bije, bo to jest bardzo mała szansa, że coś wypadnie wam z tego. A poza tym, no kurczę, to ma po pięć tysięcy H P na siedemdziesiątym prawie levelu, więc nie rozumiem tego zupełnie, po co one są tutaj dodane. Jeszcze jedno, ten, ten smok na pierwszym dungeonie naprawdę bardzo mało bije, on ma... On bije od, w granicach od pięćdziesięciu, a nawet misy potrafi zapierdzielić. Od pięćdziesięciu do naprawdę z dwustu, trzystu. Jak grałem Gracjana kontem, nawet zdejmowałem tego Isa i on nawet nie, za, nie zabierał mi troszeczkę hapsów. Z drugiej strony, jak już mi się udało, nawet wtedy w pierwszą noc chyba eventu, czy w drugą wbiłem na ten, wbiłem na ten drugi dungeon moim kontem, to spróbowałem podropić <laughs> na tym diable. Ubiłem chyba jednego, no jednego ubiłem, no to on też mi praktycznie nic nie zadał, miał siedemdziesiąty piąty level czy osiemdziesiąty, nawet nie pamiętam już dokładnie. Yy, no to on mi praktycznie nic nie zadał, chyba zdjął mi tak jedną dziesiątą H P mojego lub nawet mniej. Przy tym jak mam siedemnaście tysięcy P Z, coś ten deseń. No i tutaj na jednym takim dungeonie tutaj respi się jeden smok, e, są cztery, na jednej mapie, e, na jednym H respią, respią się cztery smoki, więc naprawdę jak traficie zajebistą okazję, a tutaj dużo osób nie lata, jak zrobicie za-, zajebistą okazję i zbijecie wszystkie H, to naprawdę macie zarobek gwarantowany. No to ile to jest? No bardzo dużo tych smoczych skrzyń. Możecie sobie je wystawiać, one chodzą na sklepach po jeden K K. Jak już wam wydropiliście, <laughs> kurwa, e, nakładkę na miecz, nakładkę na zbroję, no to naprawdę możecie sobie to wystawiać i będziecie mieli z tego spoko zysk. Em, Jak macie wysoki level, stwórzcie sobie dropka, przełóżcie sobie, przełóżcie sobie jakąś starą zbroję. W ogóle, znaczy, no jak dropkiem, dropka to dropka, to róbcie sobie dropka Bodego, co nie? No to na sklepach też aury chodzą po pięćset ka, w przeciwieństwie do klasika, gdzie w cholerę płaciłem za aury, pamiętam. W pewnym momencie tam po-, pożyczał mi Jarvis na aury, to naprawdę od cholery. E, od cho-, cholerna różnica, no i właśnie tutaj jest pokazane, jak zbijam ostatniego smoka na tamtym H. E, szybko się je bije, fajnie, duży loot. Mm, tylko na pająkach, jak na przykład dropicie, to te wasze smocze skrzynie bez plusa mogą wam... Właśnie to jest dziwne, nie wiem, czy to jest zrobione tak, czy coś. Te sm-, te smocze skrzynie jakby... Patrzcie, ubijacie na przykład te wszystkie pająki, które do was podleciały. Wszystkie itemy normalnie pod wami, nawet tam jest chyba pokazane, mogę wam nawet jakiś screeny wstawić, jak później będę to robił. E, one wszystkie spadają w-, pod wami, a tylko ta smocza, e, skrzynia, smocza skrzynia tylko walnie wam tam, gdzie nie możecie podejść w ogóle. Dobra, nieważne. I teraz lecimy dalej. Tutaj macie pokazane, jak kupiłem, chyba nie jest pokazane, jak kupuję. Nie, bo ona mi wydropiła. Jak na...
W ogóle na jakimś farcie wydropiła mi tarcza trzech władców i ulepszam ją na plus siedem. Ulepszyło się za pierwszym razem, tam za drugim, za trzecim na, na plus cztery. I później kupiłem chyba e, kawałki zepsutej zbroi, no i poszło na plus pięć. Później sprawdziłem w u dozorcy u depo, w depo, czy mam ezoteryczne z plusem. One w ogóle nie schodziły na sklepach, więc miałem ich chyba z sześćdziesiąt u Dozo. Dozo depo, jeden chuj. Więc miałem ich od cholery naprawdę, tam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, coś takiego jak mówię. I no i ulepszyłem na plus sześć. A później nie pamiętam, to rybia ość i nieznany talizman. Nieznanych talizmanów miałem chyba sto siedemdziesiąt, bo jak dropiłem pewnego czasu na orkach, albo jak dropiłem księgi klątw bez plusa, żeby je sprzedawać po prawie jeden K K wtedy jeszcze na sklepach, to teraz już nie zrobicie tyle z tych, więc nie ma na co liczyć. O, i właśnie teraz macie pokazane. Nieznany talizman, idę do depo, nieznany talizman biorę. Wszystko macie tutaj w przyspieszonym tempie, specjalnie zrobiłem, bo to ten filmik by za długo trwał, gdyby nie był. No i zobaczcie, teraz jest i padło, wsiadło i na plus osiem już nie miałem itemów. Tutaj jest pokazane, jak jeszcze bonuję sobie, zmianki dodaję, bony. No i założyłem ją. I tutaj jeszcze macie loot z tego, postanowiłem, no dodałem po prostu ten, jaki loot poleciał z smoczy, ze smoczych skrzyń bez plusa. No i tam, jak mówiłem wcześniej, medale szczęścia, wykrywacze, no takie typowo do expa, do dropa, żeby sobie właśnie, żeby ułatwić sobie ten taki jakby smutny los w Metin dwa. Nie no, oczywiście szczęśliwy los. No i tym pozytywnym akcentem chciałem zakończyć ten odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Teraz jeszcze wam wklejam tutaj e, screen z jakby tego, co się działo z tymi smoczymi skrzyniami, że nie mogłem ich wziąć, te bugi i tak dalej. Jeszcze raz dzięki wszystkim za oglądanie, wbijajcie w opis na Discorda, et cetera. Dzięki i siemano.
A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak.